Konsultacja. I. I. I.
Karnety mam na cały rok.
Tak, potem sprawdzają.
Czerwona. Tak jest!
Jak ktoś nie ma, to opiekun
Ten, co stoi, o ten, co
Pychowianka! Pychowianka!
Kuba, co ty robisz?
<laughs> Nie wiem, co ja tu robię.
Ludzie pytają, co robisz tutaj.
Właśnie ja sam nie wiem, co ja tutaj robię.
Pomyliłeś stadiony?
Jaki spalony mi się! Nie drzyj głowy! Dwa metry miałeś, się twój człowiek był dalej. No właśnie, no po to się drze.
Doping nawet jest.
Tak, tak, dobrze jest, ładnie. Jaki... Jaki offside, ludzie?
Zła się?
Nie, nie wiem gdzie wypadła.
Kurwa.
Nie wiem, w którym miejscu mniej więcej.
Ale to jest wspaniałe. Rezerwowy bramkarz Pychowianki uleczył <laughs> gościa z Wawelu. Piękna sprawa.
Kamil, nie skocz cały czas na te prostopadłe piłki. Weź gościa tam, żeby on za to...
Ja ani jednej piłki nie dostałem tego, co na treningach. No! Że ja dostaję piłę i do mnie.
Ale wiesz, o co mi chodzi?
Ani jednej. To idę na długie, no.
To inaczej, spróbuj iść na długą i wróć mu po piłkę, bo gość się zabiegnie.
Krystian, to tam jakaś fanka jest na trybunach.
Wszystkie.
No. Wszystkie. Jakieś tam życzenie jest, spełnisz?
Spełnię, zawsze.
Idziesz na ławce?
Czemu ja siedzę na ławce? No bo słaby jestem, to mnie nie wpuścił.
Tu jest, tu jest. Jak to, jak to robisz? A no kibel. Dawid! Chcesz czapkę? Dasz radę? Dobra. Psy czekają, karawana jedzie dalej. Dobrze. Tak jest!
Brawo.
Ale upierz najpierw!
No wiesz, tak ci daję, no wiesz.
Że jak tam?
No są trzy punkty, więc jest okej, ale no były ciężary przez cały mecz tak naprawdę. Dopiero po ostatniej bramce zeszło ciśnienie.
No właśnie, ale graliście w jedenaście na dziesięć, nie było tego specjalnie widać, co?
Nie było z tego specjalnie widać, ponieważ no, drużyna Wawelu dobrze przesuwała, dobrze się broniła, schodziła szybko przed, pod piłkę, a my nie byliśmy w stanie tego wykorzystać e, przewagi, tak?
O!
Bo e, jeśli my długo rozgrywaliśmy piłkę, oni właśnie obniżali i mieliśmy cały czas dziesięciu przed sobą.
Dobra, dobra, będzie pite?
<laughs> To trzeba zapytać zawodników, ale jest zgoda.
<laughs> Jest zgoda, tak? Jedno piwko czy czterdzieści osiem?
E, no to zależy od wydolności organizmów, od bip testu.
Co teraz zrobisz bez koszulki? Piłkarz bez koszulki, no.
No nie gram jutro, za tydzień.
Ale było... <laughs> A, przepraszam, zawod...
Nie gram.
<clears throat> Rzeczywiście, racja, zawodnik. Ale piękna scena, naprawdę. Analiza, analiza.
Nagrywaj. Mateusz, jak to gdzieś wypuścisz, kurwa, to wiesz, co będzie.